W soboty parkowanie będzie bezpłatne, a w tygodniu opłaty będą pobierane do godziny 17.
Będziemy wspierać przedsiębiorczość. Wreszcie zmienimy prawo.
Ponadto doprowadzę do uzbrojenia terenów inwestycyjnych oraz wprowadzę aktywny system przyciągania inwestorów.
Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków i innych danin publicznych.
Gwarantuję powrót do świetnych tradycji brzeskiego sportu, w tym w szczególności koszykówki, piłki nożnej, piłki ręcznej oraz baseballu.
A może trochę hokeja?
Chcę utworzyć forum biznesowe tworzące platformę wymiany informacji pomiędzy przedsiębiorcami inwestującymi na terenie miasta i prowadzącymi aktualnie tutaj swoją działalność.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki. Dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci.
Mamy XXI wiek, a w przybrzeskich szkołach nie ma sal gimnastycznych. Ja zbuduję te sale gimnastyczne przy brzeskich szkołach.
A jak kłamiesz, to będzie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, w tym gronie bardzo szerokim kandydatów do Rady Powiatu Brzeskiego jest wielu ludzi reprezentujących różne środowiska ważne dla tego powiatu, z doświadczeniem dużym życiowym. To są to ludzie poważni, którzy chcą pracować dla tego powiatu. Ostatnia szansa dla nas. 2014-2020 to jest ostatnie rozdanie pieniędzy unijnych. Ten powiat brzeski, te księstwo brzeskie, piękne, ale takie zaniedbane ostatnio, wymaga skupienia naszych wszystkich sił. Dlatego jest z nami pani Danuta Jazłowiecka, człowiek sukcesu. Człowiek, który uczył na Śląsku Opolskim wielu samorządowców, że na długo przed akcesją do Unii Europejskiej trzeba tworzyć oficerów.